Otwarcia nowej, wspaniałej świetlicy wiejskiej. To miejsce, o którym mieszkańcy marzyli i które pomimo wielu utrudnień udało się zrealizować, bo gruntu nie było, ale też mieszkańcy pomogli, także dziękuję bardzo za to. Dzisiaj świętujemy nie tylko otwarcie budynku, ale przede wszystkim otwarcie nowego rozdziału w życiu lokalnej społeczności. Świetlica, którą tu widzicie, to znacznie więcej niż tylko mury i dach. To możliwość lokalnego rozwoju kultury, życia społecznego i integracji. To przestrzeń, w której mieszkańcy będą mogli się spotykać, spędzać czas wolny, organizować rodzinne wydarzenia, a koło gospodyń będzie rozwijać skrzydła organizacyjne, gdzie dzisiaj już jedno skrzydło mają bardzo piękne i jeszcze na pewno rozwiną drugie skrzydło. Słuchajcie, jest to też dla młodzieży i dzieci. I myślę, że nie ma nic piękniejszego, jak tutaj będą występowały, śpiewały dzieci wasze, co prawda moje to już tylko wnuczki, bo <laughs> dzieci by nie chciały śpiewać, ale myślę, że jest to piękne i te dzieci, i ta młodzież może tutaj korzystać z tej świetlicy. Opiekunem tu będzie pani Marysia Sołtys, która po prostu ma i bibliotekę, i tutaj jeszcze świetlicę dodatkowo, ale jeszcze jest młoda dziewczyna, da sobie radę, a jak nie, to ja wpadnę i pomogę. Marysiu, zgoda? No, tak. Słaba ta zgoda, ale dobrze.
Trzymam za słowo.
W tym miejscu pragnę podkreślić, aby każdy mieszkaniec czuł się tutaj tak jak u siebie. Korzystajcie z tej inwestycji, ale i dbajcie o nią. Niech ta świetlica będzie waszym wspólnym domem, w którym będziecie budować silne więzi sąsiedzkie, organizować wydarzenia kulturalne, edukacyjne i sportowe, bo jest tu dyrektor sportu. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego miejsca. Dziękuję Radzie Gminy Siedlce za poparcie tej inwestycji, projektu i realizacji. Dziękuję wykonawcom i projektantom za błyskawiczne tempo pracy i bardzo per-, perfekcyjną realizację. A szczególnie dziękuję mieszkańcom, którzy swoim zaangażowaniem i entuzjazmem udowodnili, jak bardzo potrzebują takiego miejsca. Życzę Wam, niech to miejsce służy Wam przez wiele lat, przynosząc radość i satysfakcję. Tylko na jednej stronie napisali.
Także, <laughs> także krócej było. E, Szanowni Państwo, podsumowując, my jeszcze tutaj mamy zamiar jeszcze boisko wybudować, żeby ta e, miejscowość Wołyńce, Wołyńce Kolonia, oni nie mają tu szkoły, co prawda mają piękny kościół e, i to też się liczy, że mają blisko, ale po prostu nie mają szkoły. To jeszcze będziemy chcieli im wybudować boisko. Tutaj Janek szczególnie mówi do tenisa, ja mam, nie wiem, kiedyś tam takim czymś pikałem, ale już tego nie wiem. Ale będziemy się starać, żeby to zrobić. Chciałbym też podziękować swoim współpracownikom, którzy są tak samo odpowiedzialni jak ja, jak ja, no dlatego zostawiłem go na deser. Jest to ze mną wicewójt Sławomir Jagiełło, który no pomaga mi na bieżąco. Także dzisiaj mu nie pozwoliłem za bardzo tu przemawiać. Mówię, daj mi mnie trochę popracować, bo to co prawda człowiek pracuje na co dzień, ale dobrze nieraz w niedzielę. Ale w kościele, księże proboszczu, byłem, tylko w Opolu. To ja na razie dziękuję i proszę dalej o kontynuowanie.